Kutas duży i mały skurwiel razem.
Dziś pokażą ci, jak dzieci robi się. Czy przyjaciół można zabić, żeby chuja uciąć im? Dwaj uchodźcy chcą wyruchać was dziś!
Mewa Zygfryd.
Kurwa, zabiłem się w Biedronce. Stary, patrz, narkotyki.
Cześć wam.
Siema, chuje. Patrz, ma narkotyki.
Witajcie w naszej restauracji. Najlepszej
Siema, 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 siema.
Siema, siema, hello, hello. Dobra, sklej wary, ja go wsadzę do wora i wyrzucę przez okno.
Cześć wam!
Siema, jestem mam popierdolenie.
Hej, to mój worek!
Co ty kurwa, masz narkotyki?
A, chuju.
O, już dzwonię do prokuratury.
Wyrzucam te narkotyki, wrzucam i...
Co ty wyprawiasz, Ben?
O, no, wskakuj tam.
Zerkam do twojego worka, mały.
Ja ci później wyrzucę, okej?
A moim zdaniem robisz w nim straszny bałagan.
No, spierdalaj.
Po co w
To są moje
Nie, nie, żartuję, dobra, słuchaj, to
ogóle trzymasz te wszystkie śmieci, mały?
Chcę je wszystkie zutylizować.
ugotujmy coś.
Wiesz co, ja wezmę narkotyki.
Co ty odpierdalasz?
Stylizować? Interesujesz się stylizacją?
Gotujemy, chuj to obchodzi, nie śmiej się.
Nie stylizować, zutylizować.
Oj, pierdolę.
Czym u licha jest utylizowanie?
Nie, on ma jakieś siło, nie?
No wiesz, kiedy skończymy jeść lub pić, co robimy z pustymi butelkami, torbami, pudełkami, paczkami?
No chyba ty spierdalaj, cwelu. I chyba jest, my musimy ruchać dzieci, musimy też pokazać im, jak się robi dzieci przecież.
Wyrzucamy je do kosza.
Dobra, nie ma problemu.
A ja trzymam je w tym worku, Ben.
No. I wiesz co, no to najpierw zacznijmy od jakiejś innej rzeczy niż ruchanie i pokazanie, jak się właśnie tak ten wkłada kutasy do jednej pizdy.
I chcę, żebyśmy przestali je wyrzucać. Będziemy je sortować w kubki i utylizować, tak żeby zostały wywiezione i przerobione w coś innego lub ponownie użyte. Zamiast wyrzucać te butelki, można sprawić, że zostaną przerobione na inne butelki.
Dobra, mamy dwie butelki. Do jednej wsadzamy amfetaminę, do drugiej marihuanę.
Jej, to bardzo sprytne.
Co? O, ty mówiłeś, że nie masz narkotyków.
Ja też chcę utylizować.
No mam narkotyki i mówiłem, tylko je wyciągnę, wsadzę ci do worka i
Co musimy zrobić?
Ciężarówka do recyklingu przyjeżdża po
wrzucę. Tak, dokładnie.
No, dobra,
południu, więc musimy wszystko
O, ale albo...
już dzwonimy na
ułożyć w kubki.
O!
policję.
Papiery z papierami, puszki z puszkami i butelki z butelkami.
Nie, nie, nie. Dobra, deal będzie. Dobra, spokojnie. Tutaj mam narkotyki, ja ci dam trochę. Okej, przesypię ci.
Dobrze, w porządku.
I później tutaj pójdziemy.
To będzie stosik z papierem.
Coś ruchać. Dobra, to jest dla mnie.
Myślicie, że to dobry stos?
Ogólnie to są narkotyki w gazecie.
Nie, Ben.
A jak wy myślicie, czy opłaca się tak zrobić, czy nie?
Papier kładziemy na papierze, a nie na puszkach.
Wiecie co? Dobra.
O, racja.
Oczywiście, że się opłaca. Panie, ja ci dam jeden woreczek, ja sobie wezmę dwa, jeszcze masz buteleczki dwie, byś tam mieszkał, bo jesteś mały.
Już wiem. Plastikowe butelki pasują tutaj.
Myślicie, że to dobry stos?
Dobra, okej. Ale wiesz co, ja nie chcę mieszkać w worku.
Nie, Ben.
I to dzieci muszą mieszkać w worku.
Butelki kładziemy na butelkach, a nie na papierze.
Ja będę mieszkać w większej butelce niż ty.
<laughs>
A, dobra, tak, dam ci dwa worki i znowu robisz rozpierdol, nie?
Tak, już rozumiem. Hej, koło ciebie stoi puszka, mały.
Tak.
Podaj mi ją.
No dobra, dlatego ci dam jeden worek. I teraz wywalasz.
Dobra, to ty mieszkasz w puszce. O, tutaj pięknie był jad kiełbasiany.
Proszę?
O, puszczę to ja ci mogę na chuja cisnąć.
Dzięki, mały. Położę ją na puszkach.
Dobra, zostawię na później.
Wystarczy zobaczyć, z jakiego coś jest materiału i położyć na rzeczach zrobionych z tego samego.
Dobra, teraz tam będzie wszystko i zaraz wam to rozdam.
Chodźmy, mały.
O, homoseksualista po ciebie dzwoni, ty tego pilnuj, a ja idę.
Później posortujemy śmieci. Chyba mamy gościa.
Już pędzę!
Dobra, ty wypierdalaj, a ja idę.
Pierdolę.
Lecę na kutasie!
O kurwa, Harry Potter.
Lecę na kutasie! Lecę na kutasie!
Kto do nas przyszedł, mały?
Lecę na kutasie.
Dobra, więc zobacz, taki homoseksualista.
Spróbujesz zgadnąć, Ben?
A zobaczcie, tutaj są drzwi, a przez tą dziurkę w drzwiach można zobaczyć kutasa.
Wy też zgadujcie. Jest szaro-biały i ma skrzydła.
O, powiedz coś jeszcze.
Uuu, bardzo ciekawe. A, dobra, gadaj dalej.
Uwielbia ryby, mniam, mniam, mniam i mieszka nad morzem.
Ale najpierw trzeba wziąć kondoma, żeby mieć, no, bo bez gumki się nie zrobi.
O, już wiem.
A, no, to też prawda.
A wy?
<laughs> Jeden raz nie założyłem i go uraziłem, ale jakoś to przeżyję.
Czy to mewa?
No właśnie, więc najpierw musimy wziąć gumkę.
Tak, to Siegfried Mewa. I jest już bardzo głodny.
Ale powiem wam żart.
Wow!
Zastanawiam się, co chciałby zjeść.
Jaka firma?
Pora
Durex?
Durex, a jak nic.
zajrzeć do mojej książki.
Dobra.
Opowiedz nam coś ładnego.
O, dobra, no i znowu mi obstrał fotel, <laughs> tak jak zwykle.
Otwórzmy książkę Kucharza Małego.
Dobra, obsramy fotel i przeczytam wam historię o wielkim kutasie, który zrobił bez gumki.
Przygody małego kucharza w wielkim świecie. Zobaczmy.
I co, znowu będziesz gadał głośno, że mnie słyszał
Pewnego słonecznego
Był
pierdół.
dnia postanowiłem pojechać nad morze.
pewien rybak, który zauważył ptaka i rybę i wybrał rybę.
Nagle usłyszałem bardzo głośny jęk z bólu.
I nie miał przy sobie gumki, ale bardzo chciał zaruchać, więc wziął człowieka i zaczął być homoseksualistą, ale jednak gumki.
Nadchodził z głębi plaży, więc ruszyłem w jego kierunku. Skrzek stawał się coraz głośniejszy, aż wreszcie zobaczyłem bardzo smutną mewę o imieniu Siegfried.
Znalazł ten drugi ptaka i chciał zrobić z nim bez gumki, ale miał puszkę przylepioną.
Nóżka Siegfrieda utknęła w wieczku pustej puszki. Kuśtykał z nią dookoła.
No.
Ostrożnie wyjąłem jego nóżkę z puszki.
I teraz mówimy, co chcesz, ptaszku? Jak pójść?
Ucieszył się i wesoło machał skrzydełkami.
Dobra, już to daj mi gadać, bo gadasz tylko, żeby pierdzieć właściwie.
<laughs> Siegfried
Dobra, w ogóle
Przyszły rodzina, która miała też robić, ale z gumką.
wyjaśnił mi, że niektórzy ludzie wrzucają śmieci do kosza, ale większość zostawia je na piasku, a to bardzo niebezpieczne dla zwierzątek.
tutaj rodzina Januszy przyszła na promocję, nasmieciła ten Janusz i później ogólnie zostawiali papierki, a mewa się smuciła, a ten wygląda jak Harry Potter z PS1.
Nagle wpadłem na pomysł i szeptem przekazałem go Siegfriedowi. Udałem się w stronę sklepu, a mój przyjaciel Siegfried poleciał w przeciwnym kierunku.
Idziemy, bo chcemy zrobić bez gumeczki, bo nie mamy gumeczki.
Po pomoc.
Dobra, idziemy.
Dlatego poszli do Biedronki, bo myślał, że to chodzi mu o gumkę recepturkę, ale nie mieli mniejszych, więc wziął taką dużą czarną.
Kiedy wróciłem ze sklepu, na plaży czekały na mnie mewy i wielu ludzi. Rozdałem im gumowe rękawice i worki na śmieci.
I dzieci mu kupują.
Mewy łowiły śmieci, pływając w
I później
Tutaj
morzu, a ludzie
zbierali...
wszystkie dzieci pięknie zbierały śmieci, żeby zarobić na gumkę.
sprzątali na plaży. Niektórzy zbierali papier, inni zbierali puszki, a jeszcze inni plastikowe butelki.
Janusz.
Każdy miał zajęcie.
I zarabiali tak na gumki.
Wkrótce wszystkie worki na śmieci były pełne, a plaża była czysta jak łza.
Zarabiali. Janusz wyrzucał do kubła, no bo nie chciał worka.
Hurra!
Jak zawsze.
Przyjechała ciężarówka do recyklingu i zabrała śmieci, żeby zrobiono z nich różne przydatne rzeczy.
I przyjechała śmieciara. Powiedziała, że jednak nie stać ich na gumkę, więc da im połowę gumki, czyli samą
Razem z Siegfriedem przygotowałem napis zachęcający do utylizacji. W ramach wdzięczności Siegfried zaprosił mnie na swój ulubiony talerz pysznej ryby z frytkami.
rybę. Przyszła mewa, powiedziała,
Hurra! Mały kucharz pomógł jak zawsze.
Pierdolę.
że spierdala z frytką, bo chce
To dopiero przygoda.
O,
zrobić seks z frytką.
O, ale śmierdzi, rzeczywiście.
dobra robota, mały.
To jednak prawda, jak czyta, to pierdzi.
Świetny pomysł, żeby posprzątać plażę.
<laughs> Dobra, później muszę przeżyć.
Hej! To był wspaniały dzień!
Dobra.
A Siegfried był rewelacyjny.
Jak już mam za sobą opowieść o wielkim kutasie, To teraz robimy żarcie.
Chyba robi się głodny, Ben. Musimy pomyśleć, co chciałaby zjeść mewa.
A zróbmy wielkiego chuja.
Podnieca się, jakby się zaraz zaruchać.
Pomyślmy.
Czyżby... O, gdzieś kryjesz panienkę. Wiedziałem o tym. Kurde, jakbym zaruchać, kurde.
Już wiem!
A wy myślicie, że mam panienkę, czy nie mam panienki?
Książka kucharza dużego!
Co o tym myślicie?
Właśnie, książka kucharska.
Oczywiście, że nie. <laughs> Zarucham jakąś dziwkę na 5 złotych z autostrady i teraz myślę, że
W niej są wszystkie przepisy.
Skąd przepis wziąć, gdy chcemy
koksi.
No na pewno.
jeść?
A naprawdę mam tu w cukrze.
W książce jest, w książce jest, w tej książce jest.
Dobra, mam tę książkę. Czekaj, kurde, co dzisiaj
Co to opowieść o
Morska
przyrządzimy?
wielkim kutasie?
mieszanka, idealna dla mewy.
Nie, o kurde, dobra, zrobiłem mu koktajl z robalami i trawą z łąki.
O tak! Siegfried uwielbia owoce morza, a zwłaszcza ryby.
Dobrze, mały, przeczytaj listę składników, to sprawdzę, czy je mamy.
I odrobiną gówna. Proszę bardzo, mam tutaj
Spójrzmy.
Piękną tacę.
deskę, żeby cię wyrzucić przez okno.
Potrzebna jest cytryna,
Mam cytrynę, żeby
Cytryna.
Cytryna w misce z owocami, proszę, cytrynka jest.
cię znieść.
Jest.
Piękna cytrynka.
przecier pomidorowy,
I mam pomidor, żeby udawać sztuczną krew, żeby cię zabić.
Jest w szafce przecier, proszę bardzo, jest mały.
Dobra, mamy tutaj gówno.
papryka,
Gówno, tak jak mówiłem.
Papryka, mam paprykę.
O, w proszku nawet.
chleb razowy,
No i jak to się mówi, chleb, czyli twoje łóżko,
Jest w szafce, proszę bardzo, mam chleb.
majonez,
spermę
Proszę bardzo, majonez mam.
z lodówki, trawę z
krucha sałata,
Krucha sałata zieloniutka, mam sałatę.
boiska, trochę brudna, ale będzie ok.
masło lub margaryna,
No, mamy jeszcze masło.
Proszę bardzo, masło jest.
paluszki krabowe
No, drewno, zawsze się przyda.
Paluszki krabowe, pyszne są tutaj, mam paluszki, tak.
Drewno, drewno, o, tu jest drewno, mam drewno.
i krewetki.
Tak jak mówiłem, robaki.
Krewetki też są tutaj, proszę bardzo.
Dżownice mogą być, dobra. Tu.
Genialnie.
No, mamy chyba wszystkie składniki.
Dobrze. Proszę
Tralalala. No,
A
bardzo, oto
jednak.
co ty do mnie naniosłeś?
wszystkie potrzebne składniki.
Gówno, robale,
Krewetki wyglądają
Gówno.
spermę z lodówki, trawę z boiska?
smakowicie, ale zastanawiam się, skąd się biorą.
No po co ci tyle? I po co ci drewno?
O, no bo zrobić ci koktajl, żeby cię zabić, oczywiście, więc będziesz go pił, tak będziesz pił
To prawda, wyglądają przepysznie. Wiesz co? Mały, śmignij i czegoś się o nich dowiedz, a ja wszystko przygotuję.
Czekaj,
To świetny
ale nie, ale słuchaj.
ale mam się zabić przez spermę, czy mam się zabić przez drewno?
pomysł! Do zobaczenia! <laughs>
Czy mam się zabić przez robale?
Hej, może pójdziecie ze mną?
A teraz polecimy na latającym
Ty myślisz, że będziesz spierdalał.
Jej!
kutasie.
O nie, no tak, czegoś
Latający kutas.
Leć już, leć już, śmigaj sam.
brakuje. Dobra, niech leci ten skurczyk, ale i tak go pójdzie zajebie nożem.
Ciekawe, co zobaczy tam.
Dobra, teraz on będzie opowiadał.
Dobra, lecimy i spadamy, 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 spadamy.
Tak na PS to, tak na PS to on wygląda jak Harry
Jesteśmy w
Dobra,
Potter
porcie.
wylądowałem na starym
PS1.
Gdzie są kutry rybackie?
kutasie i teraz jesteśmy nad morzem.
O, tu jest jeden! A tam jest mewa.
Jednak czegoś kuźwa brakowało, więc musiała tam polecieć, dlatego zjebała.
Mewy uwielbiają ryby.
Uważaj, mewa ci zaraz nasra.
Bo jest za biedny, żeby kupić litr paliwa.
Kuter rybacki wpływa do portu.
Dobra, tutaj mamy piękne kutasy, które są wyławiane z wody, bo sobie samobójcy odcinają jak najpierw ten.
Rybacy złowili mnóstwo ryb. Trzyma się je w lodzie, żeby zostały świeże.
Dobra, i teraz jadą te kutasy na wózek widłowy do pojemników.
Wszystkie ryby trafią na sprzedaż na targ rybny. To targ rybny. <laughs> To jest krab, a to homar.
I później wychodzą takie piękne krabiki.
A jeszcze naprawdę kutasy, to nie są muszelki.
To wszystko skorupiaki.
Tylko to jest przerobione.
To są przegrzybki, a to są małże.
Dobra, to są kamyczki, cipki.
Ta pani kupuje krewetki.
Tutaj sprzedajemy na przykład kamyczki, cipki albo inne.
Siema, słuchaj, wiesz co? Kurwa, potrzebuję ten!
Wiesz co, ja nie chcę.
Krewetki, wiesz co? Daj mi trochę. Wiesz co, dam ci tylko jedną, albo dwie.
Krewetki żyją w morzu.
Dobra, dam ci już trzy, ale więcej ci nie dam, bo bieda w kraju. Masz ryj, ciesz się, że dostałeś to za darmo. Już ci zapakuję w worek, bo jeszcze za darmo są. Dobra, spierdalaj z tym.
Dziękuję.
Uwielbiam być nad morzem.
A teraz polecimy na latającym kutasie.
Pa!
Pa. Dobra, lecimy i spadamy, spadamy.
O, no, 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 dobra, dobra, jakby tego zabić, tutaj jakaś
Hej!
Dobra,
witaminka.
Jestem! To było świetne.
prawie zginąłem na latającym kutasie, ale jakoś
No i
Poszedłem do portu
przeżyłem.
chuj, już prawie miałem.
i widziałem, jak rybacy wyładowują ryby.
Już prawie miałem tę myśl, że on jednak nie przyjdzie, ale dobra.
<laughs> Widziałem różne skorupiaki.
Dobra, teraz idziemy się ruchać z tym starym idiotą.
Nazywają się skorupiaki, bo mają skorupki. <laughs>
Tak, naprawdę?
Widziałeś jakieś mewy, mały?
Chyba ci pojebało.
O tak, latają nad kutrami pełnymi ryb.
Prędzej ja bym cię do gardła wsadził.
Dobra, nałożymy mu piękny
Myślę, że Zygfrydowi
Opierdolisz mi
gejowski
posmakuje morska
lodek.
fartuszek.
mieszanka.
Sia.
Zaczynajmy. Już gotować najwyższy czas.
Bardzo dobra robota będzie. Słuchajcie, idziemy gotować?
My pokażemy!
Tak, idziemy gotować i ruchać.
Obserwuj nas!
Dobra, tutaj musimy nagrać piekarnik, tak, bo
Tyle różnych potraw.
I tyle ciast.
się najebałem ogólnie ten też, ale teraz
W kuchni można śmiać się.
Gdy wyjdzie coś nie tak.
udaję zająca, nie? Bo myślę, że jestem zającem. Ten to w ogóle Katarynkę udaje,
A tutaj jestem chujem.
Okazji, by
dobra, to sobie
Dobra.
każdy z was tu jedzenie
potańczymy trochę tego.
Makarenkę, chujowy taniec.
fantazją przyprawić mógł.
Makarena, makarena, twoja stara...
To jest duży, a to mały
To Lerena.
Dobra, dobra, to Helena, właśnie, o.
jest. Razem do pracy zbierają już się.
Dobra, mieszu, mieszu,
Teraz bawimy się w małpę.
Kiedy twój brzuch z
trochę se
Teraz bawimy się w drugą małpę.
głodu burczy już, to wtedy dobrze jest.
Teraz bawimy się w małpę bawiącą się. Teraz bawimy się...
I teraz ugryziemy powietrze boniące z domu, więc możecie mi pomóc.
Aby co nieco z nami tu zjeść.
Jeszcze raz i mua, takie pyszne było to powietrze, nie?
No.
Takie smak trochę pierdów, bo jeszcze został po nim.
Taki... Dobra.
Czy umyłeś dobrze blat?
A kurwa, będziemy ruchać.
Tak? Ręce czyste też?
Nie strzelaj we mnie!
Tak.
No na pewno wypierdolaj.
Więc wszystko
Więc wszystko gotowe
O, bo ja cię teraz tak
gotowe
jest.
wiesz, bo ja
Pamiętacie
Chujowy taniec,
ninja umiem.
składniki morskiej mieszanki?
chujowy taniec. Robimy.
Halo, ale tak?
Na pewno.
To było ninja.
A więc sok z cytryny,
Dobra,
Dobra,
Dwie
mamy.
mamy
łyżeczki.
Może.
spermę, mamy krew,
przecier pomidorowy,
Jedna łyżeczka.
gówno,
papryka, chleb
Szczypta.
materac,
razowy,
Dwie kromki.
majonez,
Dwie łyżeczki.
spermę w tubce, trawę,
krucha sałata,
Listek.
Bliska.
masło,
Łyżeczka.
chuj wie co to,
paluszki krabowe
Dwa posiekane.
drewno i dżownicę.
i krewetki.
Około 10.
Hurra! Zaczynajmy!
Jej.
Krewetki i paluszki krabowe trzymajcie oddzielnie od innych składników, dopóki danie nie będzie gotowe.
Dobra, wiesz co, to wpierdolimy do twojego garnka, no a resztę zostawię dla siebie, nie?
My trzymamy je w miskach. Teraz weźcie pucharek i połóżcie na talerzu. I teraz wytnijcie kształt muszelki z listka sałaty.
Dobra, przepraszamy za...
Dobra, tutaj teraz tak.
Tniemy trawę.
Tniemy, tniemy, miam, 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 miam.
Za pomocą czystych
Uwaga,
Same
nożyczek.
nożyczki są za
kotki.
Bardzo.
tępe. Nie możecie się nimi posługiwać.
Trochę w dół,
Tępe jak twój chuj. Dobra, rachciach, rachciach, rachciach.
w górę.
Piękna trawa z boiska, trochę błotka jeszcze, albo gówna tam damy.
Proszę bardzo.
No tak,
Dobra.
O, to jest twój nocnik.
muszle.
O, to mój nocnik przecież.
Uwielbiam muszle.
No, co ty zapierdolasz mi nocnik?
Widziałem ich mnóstwo na plaży.
<laughs> Nie, to jest twoja wanna.
Miały różne kształty i rozmiary.
A to moja wada, czy to mój nocnik?
Jeśli przyłożysz muszelkę do ucha, usłyszysz morze.
Słuchaj, jakbyś tam wszedł, to byś tam utopił.
Uuu, ale super głosy słyszę z twojego odcinka.
Ja to z twojej amfetaminki, ale dobra,
Teraz weźcie majonez,
Ej.
przejdźmy do rzeczy. Dajemy spermę w tubce. Trochę tego rachciach. Wszystko zużyjemy, bo kurde, trzy osoby się na mnie spuściły.
paprykę
Dobra, tutaj dajemy
i przecier pomidorowy
Proszki.
prochy, tutaj dajemy gówno w płynie. Takie łazienkowe spożywcze, tak.
Dobra.
oraz sok z cytryny.
Trochę spermy, takiej już normalnej, czystej ode mnie.
I wymieszajcie je ze sobą.
I teraz mieszamy.
I mieszamy i powstaje pyszny sosik na będzie gówno ze spermą.
Mieszam, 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 bardzo dokładnie mieszam, mieszam.
Nie wiem, nie?
Hej, Ben!
Idealny.
Dobra, ale teraz ja muszę je zeżreć, żeby mieć dzieci.
Znam wierszyk o muszelkach. Szła szybko, muszla szeroką, suchą szosą.
I o to chodzi. Wejdziemy i chuj wam w dupę.
<laughs> To taki łamacz języka.
I pokażemy wam, jak robić dzieci, ale to w następnym odcinku, jeżeli zostawicie 12 łapek.
Jeśli powiecie go bardzo szybko, zaplącze się wam język.
Szła szybko muszla szeroką szuchą, szuchą, szuchą.
Dobra, słuchaj, 13 łapek i tyle, bo i tak się naspałeś, dałem ci dwa wory i to oni chyba się muszą odwdzięczyć, nie?
<laughs> Haha, nie potrafię, mały. Muszę jeszcze poćwiczyć. <laughs> Dobrze, zaraz przed podaniem mieszanki
Dobra, tutaj mamy ten sosik już tak wam mówiłem. No tutaj mamy, o właśnie, jeszcze zapomniałem o
podajecie krewetki.
To małe.
dżownicach. Jedno sobie zjem, albo dobra, albo jedno dla siebie zostawiam surowo.
Jedno zostawcie do dekoracji. I paluszki krabowe.
Jest drewno właśnie, moja stara ścinała 2 dni.
Wrzućcie do środka i dobrze
Dobra.
Nożem do
wymieszajcie.
Jeszcze mieszu, mieszu.
ziemniaków. Mieszu, mieszu, dokładnie, moja stara ścinała.
Może wy spróbujecie powtórzyć nasz łamacz języka?
A teraz idźcie się ruchać.
Szła szybko, muszla szeroką, suchą szosą.
Pamiętajcie, chuj w dupę, chuj w dupę, chuj w dupę. Wejdzie? Już?
Powiedzcie go bardzo szybko.
Okej, to spierdalajcie.
Szła szybką, szuszą, szoszą.
Chuj. Hehehe.
<laughs>
Kiedy skończycie
Żart.
Dobra, weź nie pierdol.
mieszać,
Ale to były żarty.
weźcie pucharek
Żartem to ty jesteś.
i włóżcie do niego sałatkową muszelkę.
Dobra, dajemy tą trawę z boiska, a błoto już się wyczyściło.
Właśnie tak.
Widocznie zlizał, bo był głodny.
I teraz nałożę rybną mieszankę.
No.
Dobra, nakładamy tą ciapkę.
Proszę bardzo.
Ale ja...
Dobra, weź to jest tylko szybko, bo śmierdzi, że już nozdra mi zatkało.
I udekoruję małą krewetką.
Dobra, resztę do wylizania dla Burego.
Wygląda pysznie. I zobacz, Ben, znalazłem stare gazety.
Ale ja mam tu swoje żarcie. A w ogóle co to są za papiery?
Dołożę je do stosiku z papierem.
Mówiłem, jeszcze wyrzucisz je ze mną.
Świetnie, mały.
Ale to są
A, dobra, wiesz co, może nie, to ja muszę lecieć, wiesz co, bo w Biedronce akurat było tego.
Pamiętaj, żeby je ładnie ułożyć, tak jak mi mówiłeś. A teraz zrobimy malutkie rybki, więc potrzebujemy dwóch kromek chleba i foremkę w kształcie ryby.
Promocja, ty sprzątaj. Dobra, szybko idziemy, żeby nie zauważył. Podłożymy szybko, rachciach posprzątano. No tak, jeszcze twój materac, dobra. Wytniemy z materaca rybę.
Jeśli nie macie takiej foremki, możecie narysować rybę na papierze,
Będziesz pieprzał rybę.
To ja będę pieprzyć rybę, a ty będziesz ruchać rybę.
wyciąć i poprosić dorosłego, żeby wyciął ten sam kształt z chleba za pomocą czystych kuchennych nożyczek.
Nie, nie będziesz pieprzał chleb w kształcie ryby, bo jesteś za biedny dla ryby. Dlatego ci robię chleb w kształcie ryby.
Wiesz co?
Dobra, wytniemy, wytniemy.
Ja nie jestem biedny.
Druga.
No co z tymi papierami mam zrobić? Weź coś z nimi rób.
<laughs> Utylizowanie wcale nie jest takie
Żryj, celulozę możesz jeść.
Nie mogę.
proste.
Na koniec
Nie możesz
To ty możesz jeść.
posmarujcie rybki masłem.
sobie tu mieszkać, tylko się ciągle wpraszasz.
A co to ma za masełko?
To nie masełko, mówię ci co to jest. Nie wiesz? Skondensowane szczochy psa.
I potem
A tak.
Dobra, teraz jedna rybka.
ułóżcie je na talerzyku.
Pybka, rybka, dobra, dwie rybki. Rach.
Jedna rybka tutaj, a druga tutaj.
Ciach, spoczywaj w pokoju.
Uhu, genialnie!
Jeszcze świecę zaraz zapalimy. Spoczywaj w
Gotowe.
A
pokoju, jak to się mówi.
A ja ułożyłem pięknie gazety.
gazety leżą prosto i równo.
Zaraz ci rozpierdolę.
Mam nadzieję, że Siegfriedowi spodoba się mieszanka.
A teraz tam jest...
Zawsze możemy to sprawdzić.
Jest to, bo jestem ślepy, więc zdejmę okulary.
Morska mieszanka nadchodzi.
Wezmę ciebie, wrzucę do niszczarki, a gazety to będę czytał.
Dobra, idę odłożyć to gówno, nie? Nawet ty tam mnie nie ograsz, bo jedynie co masz zrobić, to mnie chyba w palce ugryźć.
Już
No, na pewno.
Dobra, już
gotowe.
No to teraz już wolny czas?
sprzątaliśmy, teraz ciebie trzeba sprzątnąć.
O, i teraz
O nie!
Nie, nie, dobra, dobra.
Jeszcze sprzątanie czeka nas!
Tak, jestem pasza majcem, nie ogólnie.
Hurra!
No, pa, pa.
Dobra, sprzątanie, sprzątanie, tralalala, twoja stara.
I wyczyściliśmy, albo czyścimy.
Brud wycierajmy, niech już kuchnia czystością
Jestem jakiś
Nie baw się,
lśni.
głupi, bawię się nim.
nie baw się w cheerleaderka, jesteś brzydki.
Jestem Ben!
Dobra.
A mały ja, a nasza kuchnia czysta jak
Tańce, tańce, połamańce. Ciuch, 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 para much.
Czy liderki?
łza.
No, pięknie ruszamy kościami.
Te okruchy szybko zmieść.
Naczynia już do szafki nieść.
Teraz tutaj dajemy, odstawiamy. A wy, dzieci, wiecie, co macie
Produkty włóż na miejsce też.
Kiedyś z nich
robić.
Jeb, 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 jeb.
skorzysta się.
Coś tu brzydki zapach ma.
Narkotyki zaczęły działać?
Więc patelnię myj raz, dwa, czysto jest, cieszmy się, do porządków koniec jest.
Jeb, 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 jeb. Wiksa, wiksa, blata, blata. Jeb, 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 oblachy.
Tu i tu, góra, dół i będzie czysto dookoła już.
Szoruj pizdę, malusieńka, jeb, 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 oblachy.
No. Okej, zobaczymy.
O ja, dostaliśmy od dealera list.
Oho, talerz wrócił.
Zobacz co to?
O tak! I wygląda na to, że mieszanka smakowała Zygfrydowi.
O!
To twoja stara.
Zobacz, zostawił liścik.
Co napisał?
Zamieniła się w czarodzieja.
Co napisał?
Przekonajmy się.
A, to jest... A, czekaj, to jest mój...
Napisał: drogi kucharzu duży
Ten...
No ale tam umył talerz, widzicie, musiałem marnować wody.
i kucharzu mały. Nigdy w życiu nie jadłem lepszej morskiej
Czekaj, to jest ten ptak, którego
Twoja
mieszanki.
chciałem wyruchać bez
stara...
Uhu!
gumki.
Czekaj, cicho, twoja stara pierdoli kuja.
Słyszałem, że mieliście problemy z sortowaniem gazet, puszek i
Twojego starego, tak
A to przez to...
plastikowych butelek. W ramach wdzięczności daję wam 3 pojemniki na śmieci.
naprawdę jesteś dziewczynką, tylko masz kostium na Super Blue z żabki, ale ogólnie to nie kochamy cię i nie wracaj do domu.
Na różne materiały. Na plastik, metal i papier. Oby się przydały. Miłego utylizowania!
Mały.
A, ale to przecież był list podziękowania mi
Haha, mały, spójrz tylko!
O Jezu, jeszcze paczka przyszła.
za ruchanie bez gumki.
<laughs> Są świetne!
Może dom dla ciebie. Pudełko, dobra.
Oby lepiej, żeby to...
I ułatwią nam wrzucanie śmieci do właściwych miejsc.
Otwieramy. 3, 2, 1, opening skrzynki. O dobra, otwarta chyba. Dobra, tutaj masz pudełko.
Także nie będziemy mieli problemów z
Tutaj masz większe pudełko.
Pudełko?
Wybierz sobie mieszkanie.
utylizacją.
Wiesz co, ogólnie nawet jakbyś miał wybrać mieszkanie i tak biorę największe pudło, więc zostały ci na puszki.
I zobacz, z przodu są obrazki mówiące co i gdzie mamy wrzucać.
Ty ogólnie cię zaraz wpieprzę w puszkę i wrzucę do tego pudła.
Puszki, plastikowe butelki i papier.
Tutaj możesz butelkę albo zapakuję cię w papierek, tak?
<laughs> Dobrze, tak.
Wybierz sobie mieszkanie.
O,
Tutaj mamy
Okej.
plastikowa
butelkę.
Teraz to ja pójdę może do największego pudełka.
butelka pójdzie tutaj, a teraz, o, papier.
Albo papier, albo puszka i tak cię ładuję do puszki, nie masz prawa wyboru, jesteś karzełkiem.
Wezmę, wrzucę go do tego i o, mamy puszkę, która pasuje tutaj. <laughs> Do zobaczenia!
Do
Pa,
Dobra, no to my
zobaczenia!
pa!
spierdalamy, idę go zapakować.
Wersja polska Studio Sonica.
Hello!
Dobra.